Dobra, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Do jutra.
Cześć, cześć. Panu, mojemu koledze byś pokazał?
Życie różnie się toczyło. No, nie było reżimu uczęszczania na wszystkie wykłady, także jeżeli ktoś regulował sam sobie tę sprawę, to wychodził z tego obronną ręką.
To tak jak teraz. Poza tym na przykład władze uczelni, tak jak dzisiaj, ogłosiły dzień wolny ze względu na święto. I oczywiście świętujemy z okazji 60. urodzin Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego. Zapraszam na koncert Joachima Perlika, Wielcy Nieobecni, Niemen i Grechuta.
Również serdecznie zapraszam.
Czy mnie jeszcze pamiętasz? Zapomniałaś mnie już. A gdy zechcesz wrócić tu, wracaj z uśmiechem swym. Choćbym inną kochał już, będziesz tylko ty, ty. Czy jak inne dziewczęta zapomniałaś już mnie? Czy jak inne dziewczęta?
Nie.
Bardzo pięknie dziękujemy. No to co? To myślę, że czas na taki bardzo uroczysty finał. Szanowni Państwo, czas na wręczenie wyróżnień za innowacyjne projekty, które są prezentowane tutaj na tegorocznej wystawie WIPRO Info 2011. Będą to trzy wyróżnienia. Ja z przyjemnością zapraszam kapitułę, która wręczy te wyróżnienia. Zapraszam kierownika projektu, profesora doktora habilitowanego inżyniera pana Marka Bielińskiego. Zapraszam. Zapraszam także przewodniczącego jury, doktor inżynier Piotr Kiedrowski. Zapraszam. Pan Piotr jest prodziekanem do spraw nauki Wydziału Telekomunikacji i Elektrotechniki, a jury to także panowie prorektor do spraw organizacji i rozwoju, profesor doktor habilitowany inżynier Wojciech Kapelański oraz rzecznik patentowy przy UTP pan Piotr Jankowski.
Dzień dobry Państwu. Tak się składa, że to jeszcze chyba końcówka naszego spotkania nie jest, jako że targi się kończą o godzinie 16. Niemniej dla tych niecierpliwych i dla tych, którzy oczekują rozstrzygnięcia działań kapituły, no mamy przygotowane, mam nadzieję, że już nie niespodziankę, bo pewnie jakieś informacje, żeby krawaty powciągać, już się pojawiły w międzyczasie. Proszę Państwa, jak to zwykle bywa przy tak dużym nasyceniu innowacji, to kapituła miała niezłą zagrywkę tutaj, żeby no zdecydować się na najlepsze wyróżnienia. Wyróżnienia przyznano dla firm. Teraz mała pauza, oddech, tak jak na tych meczach bokserskich, tylko że ja nie będę krzyczał. PESA za innowacyjne wykorzystanie technologii ICT w konstrukcji pojazdów szynowych umożliwiających kontrolę pracy pojazdów na trasie za pomocą diagnostyki online. Pana dyrektora Karwasza prosimy jako tradycyjnego reprezentanta firmy PESA o przyjęcie wyróżnienia. Może jakieś zdjęcie tutaj z panem dyrektorem, ze środka. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Firma Logon za inteligentne systemy. I tu mamy dwa podpunkty, jako że Kryteria udało nam się pogodzić dwa w tym zakresie. Pierwsze to jest system transportu pozwalający na zarządzanie ruchem miejskim, umożliwiający m.in. nadzór nad komunikacją zbiorową oraz sterowanie ruchem ulicznym. A drugie kryterium, które pomogło nam zdecydować się na wyróżnienie firmy Logon, to energooszczędne systemy zarządzania budynkami. Bardzo prosimy pana prezesa. Również gratuluję. Zapraszamy do zdjęcia. Nasze panie nie chciały się zgodzić na zdjęcie, niestety będzie to typowo męskie towarzystwo. Gratulujemy. Firma Anteo za innowacyjne wykorzystanie technologii internetowej w optymalizacji procesów przemysłowych oraz skuteczne łączenie sieci korporacyjnych z obiektami mobilnymi, szczególnie w miejscach, gdzie tradycyjni operatorzy nie oferują swoich usług. Prosimy reprezentanta firmy Anteo. Wszystkiego dobrego. Zaprosimy do nas. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, my chcielibyśmy z jednej strony jako organizatorzy podziękować tym wszystkim, którzy zdecydowali się zaistnieć w ramach kolejnej WIPRO, pogratulować osiągnięć. Myślę, że nie tylko wyróżnienia będą źródłem sukcesu czy tego pozytywnego efektu pobytu na naszych targach, a te kontakty, które Państwo zadzierżnęliście między sobą w ramach firm, czy z uczelniami, czy też z ludźmi, którzy odwiedzali nasze stoiska, to wszystko powinno w międzyczasie zaowocować. Zapraszamy, korzystając z tej okazji, również na kolejną prezentację, która odbędzie się za rok. Będą to również targi WIPRO, dedykowane już obszarom typowo technicznym. No, w sumie IT też jest to technika, natomiast takiej bardziej ciężkiej, może bardziej przemysłowi maszynowemu i to nas spotka w roku przyszłym. Za 2 lata z kolei WIPRO będzie dedykowane naukom przyrodniczym pod hasłem bio, gdzie rolnictwo i przemysł spożywczy na pewno również będą chcieli w tych warunkach zaistnieć. Dziękuję bardzo, życzymy miłego pobytu do końca warsztatów, a więc do końca targów, do godziny 16. Wszystkiego dobrego i dziękujemy za uwagę.